Jeżeli jesteś osobą pracującą, koniecznie obejrzyj ten materiał. Czy to prawda, że dofinansowania na start firmy są tylko dla osób bezrobotnych? No właśnie nie. Z tej strony Jan Brac, to jest kanał BizPlannerPL o dotacjach i biznesie i dzisiaj opowiem Ci o dofinansowaniu, które możesz uzyskać pomimo, że pracujesz. Dotacja dla osób pracujących to nie mit. Jeżeli mieszkasz w miejscowości do 20 tysięcy mieszkańców, to jest wysokie prawdopodobieństwo, że możesz ubiegać się o środki na założenie działalności gospodarczej. Dofinansowanie jest bardzo pomocne w sfinansowaniu m.in. zakupu maszyn, oprogramowania, wyposażenia, prac remontowo-budowlanych, czy także w niektórych przypadkach zakup środka transportu. Najbardziej interesująca kwestia, ile możesz otrzymać tego dofinansowania. I tu mam bardzo dobre informacje. Jest to najwyższe dofinansowanie na chwilę obecną, które możesz otrzymać na założenie własnej firmy. Jest w widełkach między 50 a 100 tysięcy złotych. Natomiast musisz pamiętać, że sfinansuje ono tylko zakup nowych rzeczy i oprogramowania. Jak długo przyjdzie Ci czekać na dofinansowanie dla osób pracujących? Tutaj niestety mam trochę złą informację. Rozstrzygnięcie finalne naboru z podpisaniem umowy z reguły trwa między 6 a 9 miesięcy. Jest to dofinansowanie, w którym wniosek oceniany jest dwuetapowo. Pierwszy etap jest lokalny i tutaj tworzą się listy rankingowe, które później trafiają do Urzędu Marszałkowskiego. Urząd Marszałkowski nie weryfikuje punktacji, która została przyznana przez lokalne instytucje, natomiast sprawdza całość pod kątem merytorycznym i formalnym. Decyzja z lokalnej instytucji z reguły jest wyznaczana w ciągu 2 miesięcy, natomiast pozostała część oczekiwania na podpisanie umowy to kolejka, którą spotkasz w Urzędzie Marszałkowskim. Kiedy możesz założyć działalność gospodarczą? Czysto teoretycznie sugeruję, żebyś zrobił to dopiero po decyzji lokalnej, ponieważ na 99% Urząd Marszałkowski podtrzyma tą decyzję. Jeżeli udzielisz odpowiedzi w terminie na pytania Urzędu Marszałkowskiego, dotacja zostanie Ci przyznana. Natomiast nie wiem, czy wiesz, ale możesz skorzystać z instytucji działalności nierejestrowanej. Pomimo prowadzenia działalności nierejestrowej będziesz mógł ubiegać się o dofinansowanie, a w czasie weryfikacji Twojej dokumentacji nadal czerpać z tego przychody. Czysto teoretycznie firmę możesz założyć po złożeniu wniosku o dofinansowanie, jednak odradzam Ci to, poczekaj chociaż do pierwszej decyzji lokalnej. Dlaczego? Jeżeli pospieszysz się, założysz firmę i dotacja nie będzie Ci przyznana, nie będziesz mógł ubiegać się o inne formy sfinansowania Twojego pomysłu na biznes. Pod jakie działalności rekomenduję to dofinansowanie? Przede wszystkim na te, w których potrzebny jest zakup jednorazowy większego specjalistycznego sprzętu. Możesz też pomyśleć o działalnościach związanych z wynajmem, na przykład glamping, ale musisz być świadomy jednego. Przy tym dofinansowaniu będziesz musiał od razu przedstawić różnego rodzaju pozwolenia, które przedstawią, że Twój biznes może być prowadzony w danym obszarze i nie zakłóca chociażby warunków zabudowy. Zdecydowanie łatwiejszy proces legislacyjny jest w przypadku działalności mobilnych, które rejestrują tylko siedzibę na terenach lokalnych, a usługi mogą wykonywać wszędzie. Jaki jest stopień trudności tego dofinansowania? W mojej ocenie, czyli osoby, która zawodowo zdobywa dofinansowania, stopień trudności jest 5 na 5. Niestety. Dlaczego? Przede wszystkim musisz przygotować się do naboru, zweryfikować czasami niejasne kryteria lokalne wyboru takich operacji. Poza tym dokumentacja, którą przyjdzie Ci przygotować, to z reguły 100-120 stron, jeżeli podliczymy wniosek, biznesplan i pozostałe załączniki. Musisz też pilnować wszelkich formalności, które z reguły trzeba wypełnić do momentu złożenia wniosku o dofinansowanie. Co więcej, jest to dofinansowanie sprawdzane przez dwie instytucje, więc możesz oczekiwać pism związanych z prośbą o wyjaśnienia lub zmiany Twojego wniosku na każdym z tych etapów. Z reguły instytucje lokalne dają Ci czas od 3 do 7 dni na udzielenie odpowiedzi lub zmian w dokumentacji. Natomiast urzędy marszałkowskie z reguły od 7 do 14 dni. Daj mi znać w komentarzu, czy dofinansowanie rzędu 50 do 100 tysięcy złotych pozwoli sfinansować Twój pomysł na biznes. Oczywiście będę wdzięczny, jeżeli zasubskrybujesz i zostawisz łapkę w górę. Im więcej takich czynności, tym więcej darmowych treści będę mógł przygotować dla Ciebie i tym samym pomóc Ci w zdobyciu dofinansowania na start Twojego biznesu. Do usłyszenia. To był Jan Brac, kanał BizPlanner.pl.